Ale powiem wam, że strasznie wieje dzisiaj. Ale na szczęście. Ale to miasteczko nieźle wyglądało. No i witamy w Marrakeszu, już dotarliśmy. Całkiem inna pogoda. Są i zaklinacze węży. Nie wiem, czy to fajnie wyjdzie, lepiej może na zdjęciu. Witam wszystkich. W ten pochmurny, wietrzny poranek w Brukseli. Właśnie idę do Carrefoura. Ci, którzy nie oglądali poprzedniego filmu, to przypomnę, że w sobotę prawdopodobnie zostawiłem tam kamerę. Idę zobaczyć, czy uda mi się ją odzyskać, czy tam jest. No nic, wracamy ze sklepu, ale no niestety na pusto, na pusto, brak kamery. Cóż poradzić, takie życie. Chwila zapomnienia i kamery nie ma. Musiał nagrywać tylko telefonem. Ale no cóż, życie toczy się dalej. Nie ma się co za bardzo przejmować. Przynajmniej dla własnego zdrowia, chociaż zawsze to trochę boli. Dobra, idziemy teraz do hotelu się wymeldować. Jedziemy zaraz na lotnisko. Jest troszkę wietrznie. Się worki lekko porozrzucało. Jest ciepło, dwanaście stopni. Tylko niestety wieje, jakiś deszczyk siąpi. Idziemy teraz najpierw do autobusu Flipko. Jedziemy pod Brukselę na lotnisko. Jest tutaj jakiś, nie wiem, czy to zameczek, czy jakaś taka baszta. Ale powiem wam, że strasznie wieje dzisiaj. Ale na szczęście już uciekamy z tego miasta. Troszeczkę optymalniejszą na pewno pogodę dla człowieka, przynajmniej o tej porze roku. Lecimy do marokańskiego Marrakeszu.
Okej, jesteśmy już w autobusie. Mamy jeszcze godzinę jazdy prawie na lotnisko. Ze stacji Midi lecimy, jak to się, Fipko, Fipko.
Tak.
Autobusy Fipko dowożą właśnie na, na lotnisko, tak.
Przez B.
Fipko. Koszt takiego biletu to wychodzi prawie dwadzieścia euro w jedną stronę od osoby.
Czyli trochę kosztuje.
No, prawie tyle samo co, co bilety lotnicze w jedną stronę. No i witamy w Marrakeszu, już dotarliśmy. Całkiem inna pogoda. Znowu można powiedzieć lato. Bo już trochę podróżując po Europie jest odrobina za mało ekscytacji. Trzeba się wybrać poza Europę. Nadal uwielbiam zwiedzać Europę. Jeszcze prosto idziemy.
Tutaj skręcamy. Skręcamy.
Poczekaj, chodź, chodź, tutaj lukniemy. Zobacz, fajnie, fajne polanki są. Dobra. Idziemy teraz na żydowską dzielnicę. Odblukać, mamy blisko z Riadu. Riad to są takie prywatne domy z pokojami do wynajęcia.
Za dziesięć metrów w prawo, czyli tutaj.
W następnym filmie Wam pokażę, jak to wygląda.
O kurczę.
A to idziemy wąskimi takimi uliczkami na razie. Okej.
Wchodzimy na jakiś bazar. Się nazywa, nazywają się suki, takie bazary w Maroku. Ale tutaj w zasadzie nie ma nic ciekawego, nie? Choć, ale się przejdziemy kawał. Zobacz, jakie to masz suknie. Musimy iść chyba, wiesz co, wrócić. Madziuś. Można się pogubić po tych uliczkach. No tak mi się wydaje. Zaraz zobaczę na Navigo. Okej. Jesteśmy na Melach, czyli starej żydowskiej dzielnicy. Idziemy się tu chwilę pokręcimy. Pobłądzimy troszeczkę po uliczkach Marrakeszu. Później idziemy na główny plac. No tak. Tutaj co chwilę brzęczą skuterki. Oczy trzeba mieć dookoła głowy. A tak mniej więcej dwa pełne dni spędzimy w Marrakeszu. Jeśli mamy wynajęte auto, pojeździmy tutaj po okolicach.
Widziałeś?
Co?
Takie mini lampy Aladyna.
A, no widzisz. Tylko ciekawe, czy mieszka w nich dżin.
dwadzieścia dirhamów zapasu. O, tu jest
No. No. O, tu też są malutkie takie lampy Aladyna. Thank you, grazie. Ale klimat jest, co?
No jest, jest inaczej, no.
O. Uwielbiam jeździć po Europie, ale już coraz mniej tej ekscytacji jest takiej.
Grazie, grazie.
No tutaj normalka, wiesz. Trzeba tak jakoś przeżyć. No, zapachy też są. Sporo przypraw różnych.
Także tak tu wygląda, moi drodzy. Jest klimat, jest troszeczkę takiego chaosu. Obok co chwilę przyjeżdżają skuterki. Czyli trzeba będzie jakąś szamkę ogarnąć. Dzisiaj dużo nie jedliśmy. Dobra, chyba tędy sobie wyjdziemy, tu będzie ten placyk, nie? A najważniejsze, że pogoda jest fajna, dopisuje, jest ciepło. Ja za zimą, zimnem w ogóle nie przepadam. Dlatego jesteśmy na południu. Tak, tak. Idziemy na plac Jemaa El Fnaa. Która jest godzina? Przed dziewiętnastą chyba, nie? Powinno się zacząć życie, są jakieś markeciki.
osiemnasta trzydzieści.
A no, będą jakieś markeciki z jedzeniem. Tam mam jakąś wybraną budkę z owocami morza, trzydzieści cztery, tak? Już one są numerowane. Chyba są już po, porozbijane te budki. A to widzę jakieś podróbeczki plecaczków były. Są i talerzyki. Malutkie, bo malutkie, ale do kolekcji nawet i malutkim nie pogardzę. No jest, jest plac. Ciekawe, czy będą małpy, jacyś zaklinacze węże. O, tutaj kolejka do ściany płaczu, czyli bankomatu. Moi drodzy, Jemaa El Fnaa, tak wygląda ten placyk. Gdzieś jest fajna kawiarenka, no jest kilka, tak? Fajny widok z góry. Na razie się pokręcimy, może coś przeszamiemy. Obejdziemy go dookoła. Później może gdzieś na jakiejś kawiarence się ulokujemy. Są i zaklinacze węży.
Dobra. Jakieś są i małpy. Nie wiem, o widać tutaj. Masz i małpy. A, tu też mają węże. Kobra. No zobacz, sporo tutaj jest tych kawiarenek tam na górze. Zobacz, Bazia, tutaj jest to żarełko. To chyba tutaj sobie pójdziemy w lewo, co? Jest dwadzieścia sześć. My szukamy trzydzieści cztery. Tu jest dziewiętnaście, są kalmary. Tu jest trzydzieści pięć. Wieczorem rzeczywiście ten plac żyje, ale tam przechodząc koło stoisk z jedzeniem, ciężko się, nawet i tutaj z boku, ale szczególnie przy stoiskach z jedzeniem, ciężko jest się odgonić od naganiaczy. Tutaj widać, powoli zachodzi słońce. Sobie kupiliśmy kalmary, jakąś rybkę, trochę fryteczek do tego. Póki co zapłaciliśmy pięćdziesiąt pięć dirhamów, czyli jakieś pięć i pół euro. Dobra, idziemy na spacer, możemy w tamtą główną uliczkę sobie taką wejść. Tam też tak bazarowo fajnie to wyglądało. Chyba że jeszcze chcesz coś oszamać, Maciuś. Okej. Jest kolorowo, sporo też poskramiaczy węży. A tu macie stoiska z szamką, ponumerowane.
Tu masz. Yy, to co, wchodzimy tutaj? O. Okej. To. Nie wiem, jakiegoś szaszłyka.
Wanna eat something?
Jakiego?
Here is our menu.
Okej.
Italiano.
No, italiano.
Where are you from, sir?
Poland.
Poland.
Yes.
Oh, we have the food better than Sonia Butler.
<laughs>
No, I'm joking.
Okej.
Here is our English menu.
Okay.
Here is our English.
Okej.
Take a look.
Okej. Dobra, mamy menu. Czekaj, luknę. Pojedzone. A powoli wracamy do hotelu, odpocząć dzisiaj. A może jutro wieczorem wstąpimy sobie na górę na jakąś herbatkę albo kawunię. No bo to fajnie wygląda, tak przed zachodem słońca. Muszę obczaić. Dobra, Maciuś, to chodźmy tędy może. Powoli się przejdziemy tymi uliczkami. Wracamy do hotelu. To wygląda na taką główną aleję tego placu. Dosyć ciekawie, ale jak widzicie, ludzi tłumy. Powiększyć. Nie wiem, czy to fajnie wyjdzie, lepiej może na zdjęciu. Dobra. Zobaczymy, czy damy radę po tych wąskich zakamarkach trafić bez nawigacji do hotelu, do riadu naszego. Bo my chyba w jakąś bramę wchodziliśmy, nie? Tak jak nas przywiózł gościu.
Taka wąska ta uliczka.
No. Gdzieś tutaj w prawo.
Pewnie mogliśmy i z tamtej strony też przyjść. A możemy się, czekaj. Nie wiem, czy to nie była ta uliczka, ale w każdym razie jesteśmy gdzieś tutaj już w pobliżu. Niekoniecznie ta, uważaj. Ale możemy mała jeszcze tutaj kawałek prosto, tam się też coś dzieje, przejść, nie?
No nie wiem, nie mogę.
Tak? No dobra, to czekaj, to wracamy. E, to szukamy tego, tego. Szukamy naszej uliczki. To już gdzieś w pobliżu jesteśmy. To nie byłoby tutaj? Możliwe, czekaj, zobaczymy, co? Zaraz zobaczę na te. No, powoli będziemy się żegnali z wami, moi drodzy. Idziemy troszeczkę odpocząć. A dzisiaj niewielki spacer po Marrakeszu, ale jutro bierzemy się ostro do roboty. Jutro spędzimy cały dzień. Także trzymajcie się. Życzę wam dużo zdrówka i dużo słoneczka. Na razie, hej.